Witam serdecznie. Motywacyjna minuta z Kikowego Szlaku, <clears throat> 8 kwietnia 2016. Dziś mija dokładnie, ale to dokładnie 13 lat od momentu, kiedy wystartowałem w wówczas Taitanoni, no obecnie w Morindzie. A dokładnie 13 lat. Dokładnie 8 kwietnia to jest data aplikacji i pierwsze noni 11, 12 kwietnia, tak jakoś tak. Pierwsze noni, które dotarło i które mogłem już pić, zacząć pić noni. Ale dzisiaj chciałem powiedzieć na tej motywacyjnej minucie z Kikowego Szlaku o tym, że dobrze jest wykopać studnię, zanim poczuje się pragnienie. To taka myśl, którą chyba pierwszy raz przeczytałem w pierwszej książce André Blancharda, Twoja wolność finansowa poprzez marketing, poprzez sieć, gdzie on tam miał sporo myśli różnych myślicieli, różnych autorów, motywatorów. I właśnie była ta myśl mówiąca o tym, że dobrze jest wykopać studnię, zanim poczuje się pragnienie. I wiem, że marketing sieciowy, że prowadzenie swojego biznesu w formie marketingu sieciowego spełnia ten warunek, pozwala wykopać studnię, zanim poczuje się pragnienie, czyli innymi słowy pozwala na tak zwane działanie wyprzedzające. Pozwala wyprzedzić wiele, czy zabezpieczyć sobie na przyszłość wiele sytuacji, które gdzieś tam w życiu mogą wyniknąć. A różnych sytuacji, jeśli chodzi o czas, o możliwość dysponowania czasem. Marketing sieciowy, jeśli go budujesz, rozwijasz swoje przedsięwzięcie, od pewnego poziomu pozwala ci dysponować naprawdę swoim czasem. Pozwala twoim czasem, pozwala ci na to, że możesz go spędzać w taki sposób, w jaki potrzebujesz go spędzać. Potrzebujesz gdzieś nagle być, pilnie być, potrzebujesz skupić się na innych rzeczach niż marketing w danym momencie, prawda? Nie ma żadnego problemu i to wszystko bez szkody. A jeśli potrzebujesz pieniędzy, potrzebujesz dochodu pasywnego, bo ten dochód pasywny to jest tym pięknem, marketing sieciowy to absolutnie wypełnia, spełnia przepięknie, a stuprocentowo. Im więcej się zaangażujesz, im mądrzej to przedsięwzięcie będziesz budować, im bardziej oprzesz się na solidnym systemie, tym pewniejszy, tym większy będzie dochód pasywny. Marketing sieciowy jest absolutnie kopaniem studni, zanim poczuje się pragnienie, choć pragnienie się czuje całe życie, ale chodzi mi o to poczucie pragnienia w sensie różnych sytuacji, które w życiu się po prostu wydarzają. Po prostu się wydarzają i wtedy nie ma zaskoczenia, wtedy nie ma dodatkowego stresu, dodatkowej paniki i jakichś tam jeszcze dodatkowych innych strat, które często wynikają z tego, że coś tam gdzieś się wydarza. Ludzie nie mogą iść do pracy, tu mają problem z tym czy z tamtym, biznes się zaczyna walić, czy inne rzeczy, prawda? Marketing sieciowy jest tym wspaniałym, wspaniałym przedsięwzięciem, które pozwala naprawdę na wiele, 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 na tą dużą swobodę, na to, że rzeczywiście ta wolność jest taka tutaj w pełni, w pełni. Można wiele rzeczy załatwić bez stresu, bez jakiegoś dużego problemu. Tyle na dzisiaj. Trzymaj się. Do zobaczenia jutro. Hej.